Sopot Super Sprint Triathlon, siedemnasty dzień września, po południu pierwsza z grup eliminacyjnych wskakuje do wody. To jest z Ostrogi Sopockiej Mariny do przepłynięcia trzysta metrów. Wychodzicie na plaży na wysokości wejścia numer dwadzieścia trzy i stąd biegniecie do strefy T jeden T dwa. Strefa T jeden T dwa znajduje się na skwerze kuracyjnym. Stamtąd, oczywiście w kasku, z butami kolarskimi, już wpięci w rower, wyjeżdżacie w kierunku Gdańska, wjeżdżacie w ulicę Piastów, po czym w prawo skręcając już jedziemy ulicą Powstańców Warszawy, przejeżdżamy tunelem, kierujemy się w stronę ulicy Hafnera, tam nawrotka i ulicą Gojki powracamy na Powstańców Warszawy, tak aby dotrzeć do nawrotki. Trzy pętle, dziesięć kilometrów do przejechania, wracacie do strefy T jeden T dwa na skwerze kuracyjnym. Skwer kuracyjny to serce tego wyścigu. Stąd po zejściu z roweru wybiegacie na część biegową dwa i pół kilometra. Najpierw biegniecie ścieżką rowerowo-biegową, spacerową w kierunku Gdyni, nawrotka i tysiąc dwieście pięćdziesiąt metrów powrotu do tego miejsca, które będzie wielkim finałem. Skwer kuracyjny, tam finisz przed wejściem na Sopockie Molo. siedemnasty dzień września. Zapraszamy.
Audio Jungle.